Jak zająć się Twoim łańcuchem w motocyklu, czyli czyszczenie i smarowanie. Zacznijmy od tego, czego potrzebujesz. Przydałaby się szczotka oraz coś do czyszczenia. Przydałby się również smar, ewentualnie jakiś pojemniczek na jakieś ściekające syfy, żeby Wam się nie rozlało wszystko po podłodze. Kartonik, żeby nie pochlapać wszystkiego, można sobie tak podłożyć, jak będziemy go smarować na przykład, oraz jakaś szmata jako czyściwo. Zrobimy przegląd łańcucha, jest dość usyfiony. Nic dziwnego, ostatnio złapał nas deszcz, także stwierdziłem, że to właśnie odpowiedni moment, żeby się nim teraz zająć. Więc łapiemy za szczotę, cleaner i działamy. Fajnie jest mieć oczywiście moto, chociaż z tyłu na tych, na st-, st-, st-. Fajnie jest mieć moto na tylnym stojaku chociaż, żeby wiadomo, łatwiej było obracać kołem. Dobra, lecimy z temaciorem, czyli trzeba najpierw cały ten łańcuch spryskać, żeby to wszystko puściło. Krok drugi, szczota. I lecimy ze szczotą. Zbieramy te całe syfy, cały ten piach, który nam się tu powszczepia do łańcucha. Jeszcze możemy poprawić cleanerem. No dobra, jak już przelecieliśmy szczotą i cleanerem, to teraz bierzemy szmatę i trzeba ten cały syf ściągnąć jeszcze. No dobra, no to jak już skończyliśmy pucować i zbierać ten cały syf ścierą, to możemy powoli przechodzić do smarowania łańcucha. Czyli łapiemy za smar, tak się psiuka. Możemy sobie wziąć taki kartonik, żeby ewentualnie tak nie pochlapać wszystkiego. I na przykład jakiś tam ewentualnie nadmiar będzie nam ściekał. I lecimy dalej. Dobra, łańcuch już przesmarowany, także w sumie kończymy robotę. Nie takie trudne, co? Więc trzy słowa ode mnie na koniec. Pamiętaj, żeby zajrzeć od czasu do czasu i zająć się Twoim łańcuchem, a myślę, że odwdzięczyć się żywotnością.